Żeby zrozumieć tak zwaną pandemię i to, co ze sobą przyniosła, należy wspomnieć o słowach dotyczących przydatności ludzi w procesie produkcji przyszłości, które wypowiedział John Hopcroft, amerykański matematyk biorący udział w jednym z azjatyckich eventów dotyczących sztucznej inteligencji. Przepowiedział na nim trzecią wielką rewolucję informacyjną, która ma nadejść zaraz po pierwszej, którą charakteryzował osiadły tryb życia ludzi, i drugiej rewolucji przemysłowej. Według jego słów w przyszłości tylko 1/4 ludzkości będzie potrzebna do wytwarzania dóbr i usług. Ze sztucznej inteligencji będą korzystać tylko dwa kraje, USA i Chiny. W innych brakuje infrastruktury, co stanowi zbyt wysoki tzw. próg wejścia. Natomiast, żeby zrozumieć rolę Chin, jaką odegrały one w pandemii, należy wrócić do wydarzeń, które miały miejsce prawie 30 lat temu w Stanach Zjednoczonych. W 1993 roku senator i członek Partii Republikańskiej w USA Mitch McConnell ożenił się z Chinką Elaine Chao, której ojciec, sam James Chao, uczył się z Jiang Zeminem, sekretarzem Komunistycznej Partii Chin w latach 1989-2002. Chao założył w USA spółkę Foremost, która zleciła budowę dwóch statków transportowych w państwowej stoczni w Szanghaju, gdy jego prezydentem był Zemin. Po wybudowaniu statki były czarterowane chińskim firmom COSCO i Sinotrans. Firma CIO Foremost, w zarządzie której zasiadali wspólnie James, Elaine i jej siostra Angela Chao, na przestrzeni kilku lat przekazywała na kampanię McConnella darowiznę o wartości 1 miliona dolarów. Raport finansowy Senatu z 2008 roku ujawnił, że McConnell i jego żona otrzymali prezent od 5 do 25 milionów dolarów. W 2016 roku Angela Chao została dyrektorem konsultantem Banku Narodowego Chin. Wcześniej zasiadała wraz z ojcem w zarządzie CSSC Holdings, chińskiej państwowej korporacji przemysłu okrętowego, największego producenta jednostek obronnych w Chinach. Dopiero kiedy sprzyjający Chinom ludzie zostali zainstalowani w rządzie USA, sami Chińczycy mogli zacząć przygotowania do włączenia się w światową globalną sieć handlową. Profesor Góralczyk wymienia 5 takich momentów przełomowych, które przesądziły w relacjach chińsko-amerykańskich na rzecz państwa środka.
Pierwszym punktem zwrotnym był upadek ZSRR i wyciągnięcie przez Chiny wniosków z tej lekcji. Drugim momentem był atak na World Trade Center z 11 września i sygnał, że USA nie są już nietykalne. Jeszcze w tym samym roku trzecie zdarzenie i przystąpienie Chin do Światowej Organizacji Handlu. Rok 2008 i kolejny kryzys na rynkach finansowych w USA oznaczał, że to nie model zachodni. Prorynkowy konsensus z Waszyngtonu okazał się bardziej skuteczny, a chiński prorozwojowy. Rok 2010, wyprzedzenie gospodarki japońskiej, odwiecznego wroga Chin, był momentem przełomowym. Wtedy pozostało już tylko skupić się cały dług Zachodu. I tak też się stało. Jednak Chiny jeszcze nie były gotowe, aby przejąć światowe przywództwo. Mówił o tym Lee Kuan Yew, kiedy i jak Chiny będą mogły skończyć z lansowanym przez Deng Xiaopinga modelem pokojowego wzrostu, czyli tak zwanego low profile. Będzie walka o wpływy. Myślę, że będzie przytłumiona, bo Chińczycy potrzebują USA, tamtejszego rynku, technologii, możliwości wysyłania ludzi do USA na studia, żeby nauczyć się sposobów i środków prowadzenia biznesu, co z kolei ma im pomóc w poprawie ich doli. Zajmie im to 10, 20, może 30 lat. Biorąc pod uwagę antychińską i antyrosyjską politykę, łatwo odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego Donald Trump w niewyjaśnionych dotąd okolicznościach przegrał wybory prezydenckie w 2020 roku. Jego początkowa polityka antykowidowa i antychińska spowodowała, że stał się wrogiem publicznym numer jeden, co media i opozycja dały mu szybko do zrozumienia. Zaczęły powstawać filmy i książki ukazujące Trumpa w negatywnym świetle. Jednym słowem robiono wszystko, aby zniszczyć jego wizerunek, firmę i ostatecznie jego samego. Ostatnio nawet okazało się, że zaszczepił się pełną dawką przeciw COVID-19, za co został w telewizyjnym wywiadzie wybuczany przez swoich zwolenników. Chińska agenda zorientowała się, że Trump jest zbyt silnym kandydatem, a następnie wyborów już sfałszować się nie da, kiedy stacja CNN zanotowała spadek oglądalności na poziomie 85%. Kolejne wypowiedzi samego prezydenta Bidena pogrążały coraz bardziej Partię Demokratyczną i pewne stało się, że to republikanie zwyciężą w następnych wyborach. Wszystko wskazuje więc na to, a znając płynną chińską strategię, jest to najbardziej realny scenariusz, że Donald Trump oraz republikanie zostali kupieni lub zastraszeni, albo jedno i drugie.